Szczęść Boże! Nie wiem, czy lubicie wyrzucać śmieci. Ja tak średnio. Ja myślę też, że i wy niekoniecznie. Ale trzeba. Chyba nie ma wśród nas nikogo, kto nie produkowałby śmieci. Zbieramy do kosza różne odpadki, segregujemy je, oddzielnie plastik zmieszany, oddzielnie papier, szkło, bio. Wyrzucamy to, co jest niepotrzebne, także resztki jedzenia, czy pokarmy, które się już zepsuły, czy przeterminowały. Jest to normalne postępowanie i praktyka każdego gospodarstwa domowego, także waszych mieszkań i domów. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus użył pewnego obrazu. Otóż odnosząc się do czystości rytualnej związanej ze spożywaniem lub niespożywaniem niektórych pokarmów, powiedział, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi do człowieka, nie może uczynić go nieczystym, bo nie wchodzi do jego serca, lecz do żołądka i na zewnątrz się wydala. Tak uznał wszystkie pokarmy za czyste, powie ewangelista. Innymi słowy, to, co jest zwykłym jedzeniem, nie ma mocy sprawić, że stajemy się nieczyści moralnie. Jezus pokazuje Żydom, że nie tutaj jest problem w prawie, w zwyczajach, pewnych przepisach rytualnych, które mogłyby być czasem nieprzestrzegane. Liczy się natomiast to, co rodzi się w sercu człowieka. Decyzja na popełnianie dobra lub zła, czyli czegoś niepożądanego. Dopiero takie niewłaściwe produkty naszego serca, czyli złe słowa, złe myśli, złe uczynki, mogą sprawić, że rzeczywiście będziemy nieczyści. Pomyśl dzisiaj, co w ostatnim czasie jest takim produktem Twojego serca. Czy dobre słowa, dobre zachowanie, dobre uczynki? Czy może niekoniecznie? Czy jeśli jednak nie zawsze tak jest, może warto posprzątać, może warto wyrzucić te nagromadzone śmieci, przeprosić i skorzystać z sakramentu pokuty i pojednania. Szczęść Boże.